Czerwone, białe, różowe. Pod każdym krzakiem po kilkanaście. Andrzej z Plutycz, bohater serialu Rolnicy Podlasie, ma tej jesieni powody do dumy. W tym roku wyjątkowo obrodziły mu ziemniaki. Mimo że pole trochę zarosło i przypomina łąkę, to wykopki będą we wrześniu udane. Andrzej zaprasza wszystkich chętnych do pomocy i oferuje zapłatę. Zgadniecie jaką? Gienek i Andrzej prowadzą gospodarstwo w Plutyczach, niedaleko Bielska Podlaskiego. Od kilku sezonów są bohaterami serialu Rolnicy Podlasie. Widzowie śledzą ich perypetie i komentują sposób, w jaki gospodarują. Korzystając z popularności, Gienek i Andrzej uruchomili swój kanał na YouTube, gdzie regularnie publikują filmy dotyczące ich codziennych spraw. Ostatnio Andrzej z Plutycz chwalił się dorodnymi dyniami i słonecznikiem. Wcześniej zaś sprzątał stodołę przed żniwami, korzystając ze swojej najnowszej zabawki, nowoczesnej ładowarki do bel. Dziś postanowił sprawdzić, jakie będą jesienne zbiory. Wziął zgrabny koszyk i wybrał się na pole, żeby wykopać ziemniaki na obiad. To kawałek od domu, jakieś pół kilometra. Andrzej skorzystał więc z okazji i pokazał okolice. Tu kukurydza, a tu rzepa. Tylko jej nie widać, bo niedawno posiana. Ale jest, opowiadał Andrzej. Zobaczcie, jakie tu lasy. Można grzyby pozbierać, jak będą. Pole, na którym Gienek i Andrzej z Plutycz posadzili ziemniaki, jest spore, ale wyglądem bardziej przypomina łąkę. Trochę zarosło, co wytknęli mu internauci. Andrzej jednak z wprawą poruszał się po swoich włościach. Najpierw sprawdził, jak się udały czerwone ziemniaki. Okazało się, że całkiem nieźle. Pod każdym krzakiem było sporo bulw. Czerwone ziemniaki są najlepsze na kluski czy kartacze, komentowali internauci. Równie udane były też różowe i białe. Te ostatnie Andrzej też znalazł na polu, choć nie bez trudności. Krótki rekonesans na polu wystarczył Andrzejowi, by stwierdzić, że wykopki będą w tym roku udane. Zaapelował też o pomoc w czasie prac. Oczywiście nie za darmo. Zapłatą będą ziemniaki, nie na koszyki, tylko na worki. Kto ile zarobi, tyle worków dostanie, zapowiedział Andrzej. Są jacyś chętni? Gienek i Andrzej z Plutycz będą kopać ziemniaki przez cały wrzesień.